Witam wszystkich w drugim odcinku Drogi do Mistrzostw. E, mianowicie witam Was wszystkich tutaj z Tczewa. Ja właśnie wróciłem z kolejnej trasy. E, czas nagrywać teraz coś rajdowego bardziej. Już mam nadzieję, że wszystko widzieliście, e, co to nagraliśmy z Jankiem dla Was z trasy. Teraz coś bardziej rajdowego. Em, czas pokazać trochę nasze przygotowania do tego rajdu. E, jesteśmy w firmie, e, na bazie. Ja dopiero zjechałem z trasy. E, no, po prostu nikogo nie ma. Idę sprawdzić generalnie, jak wygląda moja maszyna. Mamy do rajdu jakieś siedem dni, nawet nie, do wyjazdu mamy pięć dni. Wyjeżdżamy w czwartek wieczorem lub e, też rano. I generalnie na jakim jesteśmy etapie. Tu jest Manik, nasz serwisowy. No, stoi dobry miesiąc czasu, generalnie nic się nie zmieniło. Podłączyłem mu już w międzyczasie mu akumulatory. Eee, no co, generalnie porzucony, nic się z nim nie dzieje, nic nie było czasu na serwisowanie. Podejrzewam, że na pewno <coughs> cały czas nadal grzeje. czterdzieści stopni ogrzewania w środku zamiast klimatyzacji. Mam nadzieję, że mi będzie ciepło. No, czas wejść na warsztat, zobaczyć w sumie, co nas czeka. W związku z tym, że po ostatnim rajdzie prosto wyjechałem w trasę, nie było w sumie tu co tutaj dużo wiele robić. Znaczy ja nie robiłem dużo wiele, tylko chłopaki. A to trafiło prosto do warsztatu, do Rafała, do Sławka, do Krzysia. I na dobrą sprawę, słuchajcie, pierwszy raz je oglądam od miesiąca. Nawet po rajdzie go nie oglądałem, po prostu nie było kiedy, tyle było roboty w transporcie, że zwyczajnie nie miałem nic do roboty. Chłopaki się samochodem zajęli, widzę, że jest umyty, wyczyszczony. Z zewnątrz e, wiem, że robili przegląd zawieszenia, luzów, e, klocki, tarcze, kontrola szpilek tutaj naszych nowych e, wycieków. E, no i co? Oni mówią, że jest ready samochód, że jest dobry, że nic nie trzeba, że się Piotr nie denerwuj, siadaj i leć, nie? Ale ja i tak muszę po swojemu przyjść, popatrzeć, zobaczyć, co tutaj jest grane. Nie mamy założonych z przodu jeszcze, nie mają chłopaki poskładanego przodu, ponieważ zwyczajnie chcemy zrobić coś z nadkolami, ponieważ mamy notoryczny, mamy problem, że nam tutaj w rozbrysk wody wysadza butniki, wysadza nam na zewnątrz zderzak nam wywala. Musimy coś na to wykombinować. Jak tu wygląda wszystko? No w porządku, to tu dużo mówić. Chłopaki jakby jesteśmy już na takim etapie, że zwyczajnie jak Sławek mi mówi, że mam wsiadać i jechać, no to ja nawet śrubki nie sprawdzam, nie? Najbardziej to się tutaj boję troszkę o to zawieszenie. Jakby mieliśmy troszkę przeboju w zeszłym sezonie z wyciekami i tak dalej. Tutaj mam nadzieję, że po zimie nasza robota jest jakby jak najlepiej zrobiona i że jest ok.
Oj, naklejek nie zdjęliśmy z wozu. No, będziemy się z tym męczyć trochę. Chociaż czekaj, tu jest duża zdjęta. Mała może zostać. Ach, no także ja to wykorzystuję po prostu wolny czas, jakby wieczór, popołudnie, żeby zajrzeć do samochodu. Za chwilę go opuszczę, zobaczę, co się tam dzieje z dołu. Zwyczajnie po prostu lubię ten samochód obejrzeć przed rajdem po swojemu, jeszcze naoglądać się, tak, żeby tak jakby poczuć może jakąś, nie wiem, inną więź z tym samochodem, albo też może samochód może jakby taką wdzięczność może poczuje do kierowcy, że będzie lepiej nam się sprawował. <laughs> Nie wiem, jakby strzeżonego Pan Bóg strzeże, a chcemy, żeby wszystko było dobrze. Także słuchajcie, siedem dni do rajdu. Eee, ja mam przed sobą bardzo krótki weekend. Robię za chwilę kartkę do chłopaków, listę pytań, ponieważ oni już teraz nie pracują, bo jest późno. A oni będą w tygodniu sprawdzać e, jeszcze wszystkie inne elementy. Ja muszę się cofnąć pamięcią do badania kontrolnego i sprawdzić wszystkie uwagi, które były. Wpadły dwie uwagi, które musimy jakby tam jakby zweryfikować znowu, żeby było fajnie. E, ja w poniedziałek wyjeżdżam znowu za granicę, w trasę. Mam znowu ambitny plan, no bo jakby mogło być inaczej. Będę miał rozładunek w Trójmieście, plus załadunek w okolicy Trójmiasta innym samochodem. Podróż w okolice Drezna, dostawa, załadunek z powrotem do Tczewa. Wrócę w środę, a w czwartek chcemy jechać. Także mało czasu, nie? Na jakieś tam sprawdzanie, na jakieś tam oglądanie się i tak dalej. No ale żyję po prostu nadzieją, że żeśmy tyle w zimie i po prostu przez cały zeszły rok w samochodzie zrobili, jakby, że już mamy to po prostu na takim poziomie ogarnięte, że, że wiemy, co on chce. Taką mamy nadzieję. Oleje sprawdzone, filtry również, olej w silniku wymienione jak co rajd. E, na to nie ma tutaj jakby w ogóle miejsca, żeby było inaczej. Mm, i co? Idę go pooglądać, a wy trzymajcie kciuki. E, mamy hardkorowe czasy, mało czasu na sprawdzenie, na weryfikowanie samochodu. W zeszłym roku przygotowaliśmy się miesiącami do każdego z rajdów. W tym e, sezonie mamy tygodnie, a pomiędzy teraz w ogóle w związku z tym, że jakby jest e, duże obłożenie jakby na samochodach, ja też jeżdżę, bo muszę, no to mamy już dni praktycznie, nie? Także trochę mało tego jest, ale no to jest rally, każdy ma, podejrzewam, swoje jakieś własne też inne wymagania, też inne jakieś problemy. Jest teraz z mojego poczucia jakby takiego, nie wiem, sytuacji wynika, że będzie trudny sezon, trudno będzie wszystko pogodzić, nie będzie to łatwe i naprawdę ktoś, kto wygra w tym roku Mistrzostwa Polski, to po prostu się okaże, że naprawdę zrobił ciężką robotę, bo mamy trudne czasy na rajdowanie trochę, no ale robimy wszystko, żeby to jakby wyprostować, załagodzić, żeby one były jak najlepsze. Od tego jestem ja.
Dlatego ciężko teraz pracuję, żeby potem mieć trzy dni wolnego na ten rajd jakby i zrobić e, dobrą robotę. Cel jest jasno zaznaczony, Mistrz Polski dwa tysiące dwudziesty drugi. Chcielibyśmy, żeby był nasz. Mój i Golona tak dokładnie. E, także okej, czas się wziąć do roboty. Szybka weryfikacja, opuszczę samochód, zajrzę do środka, zobaczymy, co z tego wyjdzie i zrobię listę zadań dla chłopaków jeszcze tam poniedziałek, wtorek, żeby może znajdą jakiś czas, żeby tam zajrzeć. Kontrola mała zrobiona, chłopaki mieli super auto przygotowane. Widziałem, że tam ileś części mieli też powymieniane, zawieszenie i tam sworznie i unibale, także na pewno się przyłożyli. Ja tam od siebie tylko jeszcze dołożyłem jeszcze małą tam uwagę odnośnie dwóch wycieków, takich tam coś się minimalnie poci w samochodzie, tam jakby muszą rozebrać jeszcze zacisk, tylny most. E, od strony półosi standardowo tam się nam pojawiają jakieś wycieki, bo tu brud, syf, piasek ciągle podchodzą pod uszczelniacz. Uszczelniacze mamy chyba wymienione chyba z dwadzieścia w tym miejscu. Takie newralgiczne po prostu miejsca. My nie lubimy na takich rzeczach oszczędzać, żeby potem z powodu wycieków zajechać most, jakby, który też jest dużo warty, a jeszcze dłużej, a jeszcze więcej warta jest strata czasu w przypadku jego wymiany, ponieważ jeżeli wymienimy most na rajdzie, automatycznie wypadamy z klasyfikacji swojej grupy, ponieważ jest to element e, plombowany, numerowany i jakby dlatego to jest jakby taki dość newralgiczny punkt. Mm. siedem dni do rajdu, rozpiska dla chłopaków zostawiona. Ja lecę do biura szybko jeszcze ogarnąć się papierki. Poniedziałek, wtorek, środa jestem jeszcze w Niemczech w trasie. Czwartek zjeżdżam, pakuję sprzęt i widzimy się w Jastrowiu na drugiej rundzie Mistrzostw Polski. Eee, Kolumna Mendica, Baja Borne Sulinowo dwa tysiące dwudziesty drugi, o ile dobrze powiedziałem, tak mi się wydaje. Borne Sulinowo wita mnie, wita Was, zapraszam ja oczywiście wszystkich chętnych na tą imprezę. Kto pamiętacie, że już nie mamy pandemii, nie mamy maseczek, nie mamy coś tam, więc jakby obecność już obowiązkowa. Baza rajdu, opublikujemy potem z czasem jakby informacje, gdzie będzie baza rajdu, gdzie nas znajdziecie, gdzie nas zobaczycie. E, impreza trwa dwa dni. W piątek składa się z odbiorów administracyjnych, badań technicznych oraz odcinka kwalifikacyjnego, który będzie ustalał kolejność startu w sobotę. A w sobotę, z tego co tak wyczytałem w regulaminie, możemy się spodziewać trzech odcinków specjalnych. Jest to rajd składający się z dwóch etapów, a więc będą dwa dni do wygrania. Zgodnie z naszą przyjętą zasadą na ten sezon mamy zamiar wygrać wszystkie odcinki. <laughs> Taką mamy nadzieję, taki mamy plan. Mam nadzieję, że nam się uda.
Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia w Bornym. Ja póki co, kolejne potem postępy przy ładowaniu i tak dalej, przy kolejnych rzeczach będę na pewno nagrywał. Nie jest to może materiał, który byście sobie życzyli, jakieś naprawy, jakieś urwane elementy na pewno by tam więcej przysporzyły atrakcji, ale z drugiej strony akurat teraz trudność polega na czym innym, żeby się w czasie i jakby pogodzić i z innymi obowiązkami, mieć odpowiednią ilość jakby przestrzeni i wolnej głowy, żeby ten rajd pojechać. Robimy wszystko, żeby tak było. Czołem!